Cześć, witajcie.
Hello.
Dzisiaj mamy takiego vloga troszeczkę z omówieniem lodówki EcoFlow Glacier Classic 55 litrów. To jest taki nowy model. Jak pamiętacie, w filmach z Chorwacji z zeszłego roku testowaliśmy ich starszy model z kostkarką. Teraz czas na test nowego modelu. Jest on, z tego co wiem, chyba troszeczkę mniejszy, poręczniejszy. Nie ma kostkarki.
Opakowane jak zawsze, wszystko pięknie, szczelnie.
No to jak w wypadku EcoFlowa, to widzicie, no to jest klasa premium.
Tak. Jakość mówi sama za siebie pod każdym względem.
O, no kawałek sprzętu jest, czekajcie, pokażę wam.
Fajna. Fajna. Szczerze powiedziawszy, to jak przyszło to pudło, to był lekki problem, żeby zmieścić go do naszego samochodu, ale stwierdziliśmy tak, że przecież bez problemu później jak wyciągniemy tą lodówkę, to ona gabarytowo nie będzie tak duża, bo zawsze tych steropianów jest tak dużo, że sam produkt finalny w środku jest dużo mniejszy, a to chyba obydwoje żeśmy się zaskoczyli,
No ja nie liczyłem, że to będzie aż takie duże, nie?
bo ona jest dosyć duża, tak. Przygotowaliśmy sobie tutaj stolik do prezentacji, ale kurczę,
No dawaj, ciężka nie jest, ale
ale nieporęcznie się wyciąga, tak.
w pudełku nie ma już nic, więc pewnie w środku lodówki po prostu będą kable i inne rzeczy.
Więc zobaczcie, tak naprawdę gabaryt samej lodówki jest niewiele mniejszy niż to opakowanie, w którym przyszedł, ale designersko, no wygląda ślicznie. W porównaniu do innych modeli, już ten sam design na zewnątrz to ma bardzo fajnie przyokrąglone boczki, więc możemy ją wsadzić też pewnie w bardziej ciężko dostępne miejsca, no bo te kanty nam jednak nie będą utrudniały. I tu mi się rzuca od razu w oko jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, popatrzcie się. Podnosimy pokrywę lodówki z prawej i z lewej strony, więc na przykład w naszym wypadku, kiedy ona będzie lądowała w kamperze, to też na pewno ułatwi nam sprawę, bo no nieważne już jak ją postawimy, czasami trzeba było o tym pamiętać, żeby w dobrą stronę ustawić właśnie lodówkę, żeby się później to wieko dało otworzyć, a dzisiaj nie macie z tym problemu. Gdzie ją nie postawicie, to się do niej dostaniecie.
W środku mamy przedziałkę, więc może służyć nam jako zamrażalnik i jako lodówka. Teraz tu zobaczymy, co tu mamy. Mamy zasilanie normalnie poprzez zasilacz i taki sam przewód jak do stacji EcoFlow. Mamy też River 3 chyba Max i to jest taki sam przewód na 12 V kabel w zasadzie teraz.
To jest już świetne, że to jest takie maleńkie, nie?
Więc to jest ujednolicone.
I że jeden kabelek może nam właściwie do każdego sprzętu EcoFlow w tym momencie już spasować.
No.
Nie trzeba wozić osobnych kabli do wszystkiego. Tutaj w ręce mam, słuchajcie, ładowarkę do tego.
12V do samochodu.
Tak, do samochodu, do zapalniczki, więc czytam w bagażniku nawet, czy z przodu u nas akurat nie jest tych gniazd dużo, więc do wykorzystania i kabelek do tego.
I co tu jest? Jeszcze jeden kabelek, że możecie się ładować normalnie z prądu.
To jest 230 już.
Taką fajną rzeczą w tej lodówce jest także to, że ona posiada baterię, czyli tak jak w rowerach elektrycznych na przykład. No i tutaj mamy teraz takie miejsce, w które tą baterię należy włożyć, <laughs> ale nie wiem czemu ta bateria, znaczy ona jest osobno do dokupienia, ale nie wiem czemu ona nam po prostu nie przyszła tutaj od razu w komplecie, więc tej baterii nie jestem w stanie wam w tym momencie pokazać. Muszą nam dosłać tą baterię, aczkolwiek no jest to o tyle fajne, że jeżeli już dokupimy sobie tą baterię, no to nie potrzebujemy mieć tej lodówki cały czas włączonej do zasilania, bo ona i tak utrzyma nam tą temperaturę przez odpowiedni tam czas działania tej baterii, tak? No niestety nie jesteśmy w stanie tego ani wypróbować, ani wam powiedzieć w tym momencie, jak to zadziała. Dopiero jak bateria do nas dotrze, to ten jeden element dopowiemy wam w którymś vlogu.
No to tam w naszych vlogach, gdzie ją będziemy używać, będziecie widzieć.
Tak, to gdzieś tam będziemy. Ale jeszcze jedna rzecz mi się tu rzuciła w oczy, zobaczcie. Ja jestem w stanie zdjąć to wieko całkowicie, przez co no, łatwiejszy jest dostęp na przykład do pakowania lodówki i później go sobie po prostu bez żadnego problemu z powrotem na lodówkę zakładamy.
No.
Wszystko działa na klik bez najmniejszego problemu.
Tutaj mamy napisane EcoFlow Glacier Classic 55 litrów. Tu są przyciski pewnie do regulacji temperatury. Bardzo ładny taki piano black. Rączka jest schowana. Powiem wam, że to jest wszystko chodzi bez trzeszczenia żadnego. Gdzieś tu jak się dotyka, to no, widać, że to jest po prostu już produkt premium, nie?
No premium. No
Dobra, ja idę po stację EcoFlowa i podepniemy sobie ją do prądu, zobaczymy, jak działa. Żeby nie rozwijać tu już kabli zbędnych, wzięliśmy sobie stację małą EcoFlow. Teraz tu podepniemy lodówkę. Mamy możliwość ładowania z solarów, jeżeli ktoś ma ten system EcoFlow w kamperze na przykład wbudowany, tak jak wam też kiedyś pokazywaliśmy na vlogach, to ona działa zintegrowanie z tym systemem, z alternatorem. I jeszcze mamy tutaj ładowanie 100 W USB-C. Fajnie. Oczywiście aplikacja, jak to do wszystkiego teraz. Włączyliśmy. Tutaj nam stacja pokazała, że tam jakieś niewiele, 7 W mocy pobrała, ale to pewnie tylko dlatego, że jeszcze tutaj jest nic nie ustawione.
tak, i teraz zobaczcie, na pełnym słońcu dzisiaj mamy 31 stopni.
Bo nie wiem, czy tu widać cokolwiek, bo jest widać.
No.
31 stopni mamy i 28, tylko to jeszcze nie wiadomo też. A tu sobie możemy ustawić jedną komorę pewnie. Tu można ustawić drugą, czyli na przykład jedną możemy sobie ustawić na 5 stopni, Drugą sobie ustawimy na minus 5 i mamy po prostu w jednej komorze lodówkę, w drugiej komorze zamrażalkę, tak?
Dokładnie, jeżeli teraz tak przytrzymamy ten guziczek, to możemy sobie też zrobić też taką blokadę, że te stopnie się utrzymają, czyli nawet jakby ktoś niechcąco gdzieś tam podszedł i gdzieś coś nacisnął, któryś z tych guziczków, to dopóki nie zwolnimy tutaj blokady, to na pewno nie zmienimy temperatury i nie ma takiej możliwości, że na przykład, nie wiem, no podejdą dzieci, gdzieś sobie coś tam klikną i całe jedzenie, które mamy na przykład w lodówce czy w zamrażalce się nam zmarnuje, bo się <laughs> nagle okaże, że po prostu przestawiona została temperatura i nie mroziło tak, jak chcieliśmy.
Chciałem wam nagrać jeszcze test, jak szybko się ta lodówka do temperatury doprowadzi, ale zobaczcie, jest minus 2 w jednej komorze, a jest docelowo minus 4 i 3 stopnie w drugiej, a docelowo jest minus 5 i to wszystko się stało w jakieś 5 minut.
Także zanim żeśmy się zorientowali, że chcemy wam to nagrać, to okazało się, że nie zdążyliśmy, ale tak naprawdę na pierwszych ujęciach macie tą temperaturę pokazaną. Teraz pokazał wam Hubert, jak to się szybko stało, no tylko nie jesteśmy wam w stanie już pokazać dowodu na zegarku, że to tak naprawdę było, ale faktycznie bardzo krótko to trwało. I jeszcze jedną rzeczą, która jest na plus tej lodówki, to jak ona cicho pracuje. Słuchajcie, jej praktycznie w ogóle nie słychać, więc nawet jeżeli będziecie jej używać w pomieszczeniach, gdzie śpicie na przykład, to myślę, że bez problemu nie będzie wam to w ogóle przeszkadzało. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałam wam pokazać, to klasę energetyczną tej lodóweczki. Mamy ją tutaj w klasie energetycznej C.
No a co do poboru prądu, to zobaczcie, ona jest teraz podczas mrożenia. Podświetlimy sobie tu stację i zobaczcie, 64, może jakoś to się ustawia, 60-70 W pobiera tutaj ze stacji cały czas. Teraz jest ustawiony, teraz ma minus tam 5 stopni, a jest ustawione na minus 15 w trybie max. Także jest to intensywne mrożenie i zobaczcie, około 70 W poboru prądu.
Ja chciałam powiedzieć, że ona już osiągnęła minus 9 stopni.
No to
Czyli dzieje się to naprawdę mega szybciutko. I jeszcze teraz otwórzmy ją sobie, zobaczmy, ile to jest to 55 litrów. Ja sobie tutaj, słuchajcie, przygotowałam takie pojemniki. U mnie są mrożone w tym truskawki. To jest około pół kilograma w takim pojemniczku. I zobaczcie, zmieściło mi się tutaj bez problemu 4. Jeszcze jeden bym tutaj mogła położyć, czyli 5 takich pojemniczków z czymś do takiej lodówki wam wejdzie.
do tej półeczki takiej małej jakby, nie?
Tak, to jest tylko na półeczce. Butelka 1,5 litrowa i na stojąco, i na leżąco.
Na stojąco.
Zobaczcie, bez problemu.
Jeżeli chcemy mieć więcej miejsca, możemy też zrezygnować z tego koszyczka i zawsze troszeczkę więcej rzeczy tutaj jeszcze wsadzić.
Przedziałkę też możecie usunąć i zrobić jednokomorową.
Dokładnie, bez problemu wyciągacie ją po prostu w górę i już wtedy zobaczcie, jaka się robi wielka przestrzeń. Więc jeżeli chcielibyśmy korzystać tylko z lodówki, bez opcji zamrażania, naprawdę wiele rzeczy jesteśmy w stanie tutaj zmieścić i z opcją zamrażania również. W lodówce wewnątrz znajduje się też tutaj podświetlenie z jednej i z drugiej strony, więc nie musicie dodatkowo żadnego światła gdzieś tam sobie montować, bo od razu macie. A także, tylko sobie to obrócimy, żebyśmy nie mieli do góry nogami. Zobaczcie, macie dokładny rozpis, co w ilu, jakie produkty w jakiej temperaturze powinniśmy przechowywać.
No a co, ta przedziałka to chyba tylko w jednej pozycji pasuje, nie? W sensie ona nie jest ruchoma, tylko ma jakieś swoje miejsce.
W jednym, tak, ona ma tutaj, zobaczcie,
A, taką szynę ma.
taką szynę i w tą szynę tutaj wsadzamy tą przedziałkę. Także jest to bardzo łatwe, jedną ręką jesteście w stanie to zdemontować i zamontować. No i najfajniejsza rzecz w tej lodówce to ja myślę to, że pomimo tego, że ona jest dosyć duża, gabarytowo jest duża, to przez ten swój design ma takie poczucie, że jest to taki lekki, fajny sprzęt, nie?
No bo jest taka smukła, opływowa.
Tak, właśnie te opływowe kształty są tutaj bardzo fajne i nadają jej takiej lekkości. No, wygodne rączki po dwóch stronach, czyli jesteście w stanie to nosić. Może we dwie osoby będzie wygodniej, ale jest to do przeniesienia. Czyszczenie tej lodówki też jest, słuchajcie, bardzo, bardzo łatwe, bo ona, zobaczcie, posiada tutaj taki koreczek spustowy. Już Wam to pokażę. Więc w momencie, kiedy coś nam się tutaj wyleje albo chcemy ją po prostu wyczyścić, żeby nie było problemu, wyciągamy sobie taki korek spustowy, tamtędy wylewa się nam woda i w momencie mamy szybciutko wyczyszczoną lodówkę i to jest bardzo ważne, bo ułatwia nam to pracę, więc tu jest wszystko naprawdę przemyślane.
Jak to zawsze w przypadku EcoFlowa, aplikacja, która działa bardzo dobrze. Mamy tutaj do wyboru tryb Eco, który zabiera pewnie trochę mniej prądu, tryb Max. Możemy zablokować lodówkę, tak samo jak tutaj na przycisku.
Tutaj z tym guziczkiem.
Tutaj mamy podgląd naszej temperatury teraz i strzałeczki informują, czy temperatura w danej komorze rośnie, czy spada. Także gdzieś widziałem, tutaj mamy alarm temperatury, to mamy wszystko opisane po polsku, tak samo. I wiem, że jest tu gdzieś, widziałem przed chwilą opcję, żeby... O, ochrona akumulatora, żeby nie rozładować.
właśnie akumulatora w samochodzie, żebyście nie mieli w razie czego problemu z ruszeniem. To tutaj jest wszystko podane. Możecie sobie przeczytać, na jakiej zasadzie to działa. Także to jest, wydaje mi się, fajny bajer, no bo nigdy nie będziecie mieli raczej przez to problemów gdzieś tam na drodze.
EcoFlow nas zaskakuje za każdym razem swoimi produktami i ile razy nie mielibyśmy do testów czy do spróbowania ich produktów, to zawsze wypadają bardzo na plus. Także no co, my jesteśmy na razie zachwyceni jej designem, wyglądem i tym, jak szybciutko działa. No i co, tak jak wszystkie inne produkty EcoFlowa, bardzo szybko się po prostu ładują te sprzęty, więc to też jest na pewno ich dodatkowy plus. Nie potrzebujecie tak.
No pewnie jakby była ta bateria, to by się ładowała tak samo prędko jak ta stacja, która od 0 do 100% się ładuje w godzinę, także to jest naprawdę rewelacja.
Tak. Ale jak tylko... Więc jak tylko dojdzie nam po prostu bateria, to też Wam od razu nagramy update, jak szybciutko się załadowało i ile jest w stanie pracować nam ta lodówka po prostu na tej baterii. A jeszcze raz Wam przypomnę, że jest to EcoFlow Glacier 55 litrów, więc całkiem, całkiem spora lodówka.
No, także to była taka parę słów o tej lodówce, a testy praktyczne to będziecie widzieć na naszych vlogach podczas naszych podróży, a to tym tutaj Kartago.
Tak, więc niebawem już zabieramy ją w kolejną podróż ze sobą. A jeżeli też szukacie fajnej lodówki dla siebie, to link do zakupów będzie w opisie tego filmiku, więc tam szukajcie, jak się Wam spodobał ten produkt. To zapraszam.
Yeah, I'm yours, and now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been.